w grę Intruz. Jest to gra na Robloxie, dam wam link w opisie. No i tak, ja wam zasady, no nie wiem, czy tłumaczyć. To zobaczymy w odcinku. Dobra, wchodzimy może... Dobra, do niej. Nie wiem. Kolejnym razem są trzy chaptery, w kolejnym razem zagramy w ten drugi. Jeżeli w ogóle będziecie chcieli takie odcinki. No i właśnie, zobaczycie zaraz całą grę. I będziecie mogli się nauczyć jej. Dobra, czyli ona nie wychodzi, no to dobrze. Dobra, teraz nas teleportuje. <clears throat> No i tak. Ja chyba hard wezmę. Albo łatwy, dobra, wezmę łatwy, jak ona chce. Niech będzie. No łatwy biorę. <clears throat> Jest 50 na 50%. Nie, tylko nie naj... O nie. Nie no. <clears throat> Ciężko się przeżyć na koszmarze. To inaczej koszmar. Dobra, światełko co wyłączę. Telefon dzwoni. <clears throat> Pobijamy oczywiście. Dobra, sprawdzamy kamery. Ciężko mi się gra na telefonie. Tak naprawdę gram na komputerze, ale... Tam mi się kamerka psuje trochę. Będę musiał chyba nową sobie kupić. Ale teraz czekamy. Dobra. Trzeba uważać, jeżeli będzie na szóstce, to trzeba uciekać. Albo na dziewiątce. Teraz jest... Koszmar może być naprawdę. No i zabił ją. Dobra, aktualnie stworzyłem nowy serwer, bo jednak tam się nie opłaca się grać. Bo no, wyszła i jest koszmar. Ja po prostu na koszmarze zawsze przegrywam.
A więc poczekamy, może mnie samemu teleportuje i wybieramy tryb łatwy. To jest chyba jedyne rozwiązanie. I będziemy... Ile tu osób gra? Dobra, teleportujemy samemu. <clears throat> Też nie lubię bardzo grać samemu, ale raczej na koszmarze nie będę grał. Bo to jest zbyt trudne, ale ja sobie wybiorę tryb łatwy tak na początek. No dobra. Jest tryb łatwy. Tutaj mamy światełko. Będzie telefon. O, dzwoni telefon. Ja sobie to pomijam, bo ja tego słuchać nie lubię. Tutaj siedzi. Zawsze na dwójce zaczyna, jakby co. A na szóstce lub dziewiątce lub siódemce to wiecie, jak widzieliście poprzednim, że na siódemce zabił ją. Złapał raczej. No i wiecie, no trzeba uważać po prostu. Na jedynce, czyli weszedł już do domu. O, będzie mi ciężko samemu wszystko robić, ale może jakoś się uda. Tu, widzicie te jego oczy? Widzieliście? O kurcze! Prawie bym przegrał. No dobra, muszę sobie powiększyć. O nie, teraz się ruszać nie może, kiedy wejdzie. Słyszeliście, ja musiałem sobie bardziej, żeby więcej widzieć. Będzie chyba normalny. Teraz można się ruszać, ale gdy zamyka, to już nie. Jest normalny. Poczekamy chwilę, aż pójdzie. Boże. Dobra, idziemy.
O, wystraszył mnie ten dźwięk. Słyszycie? <clears throat> Sorry za ten kaszel w tle, bo jednak no mam kaszel. Co? No nie. O nie. Gdzie on jest? Dobra. Ciężko mi się na telefonie gra, przyznam. Jeszcze nie działająca latarka. Pewnie teraz znowu będzie sobą. Zobaczycie. O, puka. <clears throat> Chyba chce wejść. O, weszedł. Jeżeli chcecie więcej takiego odcinka z Intruza, to piszcie w komentarzach. I może na jakim trybie. Witaj. Łatwym, trudnym, koszmar. Czyli ten ostatni. Właśnie, jeżeli macie lęk 100, to przegrywacie. A jeżeli macie hałas 100, to to samo. Oby wszyscy przegrywają wtedy. Stresuje mnie ten dźwięk. Na dwójce jest. No dobrze. Niech będzie. Nie. Jestem w kryzysowej sytuacji. Dobra. Dobra, dobra. Nie wiem, czy jest dobrze, czy jest źle. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Jak się zestresowałem, kiedy wyłączył prąd. Teraz na trójce tam sobie siedzi. <laughs> Stoi w drzwiach.
Tak. Dobra, dobra. Teraz mną będzie! Teraz mną będzie, patrzcie. Pokazuję na czasie, że to ja piszę. Tak naprawdę <clears throat> nic nie piszę. Bo tutaj po coś my się kryjemy, no. Teraz idziemy mną, zobaczycie. Tylko bez głowy. Będzie moim skinem, tylko bez głowy. Znika przycisk otwierania. O, jest mną tylko bez głowy. Nie wiem czemu. Tego no nadal nie wiem. O, jest dobra, na ulicy. Jesteśmy sami. Koniec! Czekajcie. Był tam na siódemce. Wychodzić?
The phone service has now been restored. Thank you for your patience. We can now start taking calls.
Wygraliśmy. Było ciężko, ale się udało. Jesteś eskortowany, ale intruz pozostaje na wolności. No, o tym się przekonamy w kolejnych chapterach. Dobra, dziękujemy, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, który jeszcze się, no nie pojawił się nigdy właśnie z tej gry. Ja wam oczywiście daję link w komentarzach do tej gry. Albo po prostu piszę sobie intruz, ale jeżeli nie macie polskiego, to intruder. To jest to samo, tylko po angielsku. Tutaj mamy jeszcze mile, czyli inny, i mineshaft, czyli kopalnia, no. Który jest najtrudniejszy.
A to w kolejnych odcinkach może nagramy. Zostaw też łapkę w górę i lajka. No to jest to samo. I suba oczywiście.